Widuję dosyć, myślę, dużą część osób na siłowni, które przychodzą na trening i ten trening wykonują i wyłącznie przy użyciu maszyn. Moje pytanie brzmi, czy te maszyny izolowane są dobrym rozwiązaniem, jeśli chcemy trenować? Na to pytanie, jak i na wiele innych pytań, nie tylko z dziedzin sportu, siłowni, można by było odpowiedzieć, to zależy. No bo zależy, ale od czego? To kanał Retro Trener, ja nazywam się Jan Szymański, a dzisiaj sobie opowiemy o tym, czy maszyny izolowane są dobrym rozwiązaniem, jeśli chcemy zaczynać przygodę z siłownią, albo już ona trwa jakiś czas. Ćwiczenie na maszynach może się kojarzyć zwykle z kulturystami. Może nie wszystkim, ale jest to jak najbardziej prawidłowe sformułowanie. Dlaczego właśnie tacy gracze korzystali z tych ćwiczeń, z tych maszyn najwięcej? Po prostu maszyny pozwalają na lepsze przetrenowanie danej grupy mięśniowej lub danego jednego mięśnia. Są to ćwiczenia izolowane, tak jak już wspomniałem kilka razy w tym materiale. I one powodują, że jest nam łatwiej oraz mamy większe możliwości do dostarczenia bodźca dla organizmu. Szybciej możemy uzyskać upadek mięśniowy, angażując tylko tą grupę mięśniową, którą chcemy. Porównajmy sobie na przykład maszynę do wyprostu nóg oraz przysiad, ponieważ ta maszyna jest taką alternatywą dla niego. No tak, w przysiadzie musimy pamiętać o naszej stabilizacji. To już jest dużo, ponieważ większość osób ma z nią problem. Albo wykonują przysiad i robią go źle, ponieważ gdzieś się tam miednica podwija, no i obciążają kręgosłup, tak. Łopatki muszą być przez sztangę trzymaną na plecach czy na karku, na kapturach. Muszą ściskać się do siebie. O tym też trzeba pamiętać. A taka maszyna, po prostu na niej siadamy. Mamy zapewnioną przez fotel, przez siedzenie stabilizację i wystarczy tylko, że będziemy te nogi prostować i zginać. Żeby nie było, na takiej maszynie też napinamy swoje ciało całe, ale nie w takim stopniu jak przy przysiadzie, gdzie jednak schodzimy w dół, musimy walczyć z grawitacją. Czasem może nam stracimy na chwilę stabilność w stawie skokowym i już trzeba się bujać, żeby nie spaść, a na takiej maszynie nie ma takiej w ogóle możliwości. Oraz jest mniej kontuzjogenna. Mamy wyizolowany ruch, przez co chociażby hipertroficznie, bo tak jak powiedziałem, kulturyści, czyli hipertroficznie głównie, to maszyna nam da większe możliwości do rozwoju naszej masy mięśniowej. Z tego względu też wiele osób chce robić tylko na tych maszynach, a nawet powiem inaczej, zaczyna od maszyn, nie próbując wielostawów przez tam jakiś określony dłuższy okres. Dla osób zaczynających na siłowni na pewno maszyny będą bezpieczniejsze. Mogą nie mieć jeszcze nabytych wzorców ruchowych, co będzie najczęściej właśnie powodowało, że zaczniemy od maszyn, żeby tych wzorców ruchowych trochę się nauczyć.
Ale one nie odzwierciedlą nam wielostawów, które są świetne i prozdrowotne, bo najważniejsze jest tak, żeby podopieczny, czy jak my przychodzimy na trening, to wszystko, co robimy, było przemyślane i dla naszej sprawności, dla zdrowia. A lepszym rozwiązaniem według mnie jest robienie przysiadu niż leg pressa. Można jak najbardziej wrzucić wtedy ćwiczenia do swojego planu, ale jak już chcemy wykluczyć przysiad na rzecz leg pressa, to moim zdaniem nie tędy droga. Mówię tutaj o ogólnych korzyściach wynikających z robienia wielostawów, ponieważ nawet wyciskanie na ławce płaskiej, mamy maszynę chest press, która nam naprawdę pomaga. No bo jak ja czuję, jestem na ławce, tak, leżę i tak. Stabilne nogi, napięty poślad, który musi być na tej ławce. Mostek obowiązkowo, łopatki do siebie. No i wiadomo, protrakcja, retrakcja. No i wyciskam tą sztangę, ale walczę, całe ciało musi być ustabilizowane. A na takiej maszynie, kiedy się na niej znalazłem, tak naprawdę miałem te jakoś nogi napięte, ale się bardziej wbijałem w tą ławkę i mogłem uzyskać lepsze efekty, jeśli chodzi o czucie mięśniowe, upadek mięśniowy. Jedynie to było większą zaletą. Lecz jednak przez te wszystkie aspekty, które nam dostarczane są przez ćwiczenia wielostawowe, to one przewyższają wartością ćwiczenia izolowane na maszynach. Chyba że jak wspomniałem wcześniej, jesteśmy kulturystami, no to jesteśmy trochę skazani już na późniejszym etapie na te maszyny, żeby po prostu nasze ciało wyglądało jak najlepiej. Możemy tak te maszyny wsadzić do naszego treningu właśnie jako ćwiczenia akcesoryjne, nie główne. Czyli chociażby chcę przetrenować barki i moimi dwoma ulubionymi ćwiczeniami będę tutaj popularny, to wznosy bokiem i wyciskanie żołnierskie sztangi nad głowę, można to znać jako OHP. Ale jest też tylny akton barku, który chciałbym sobie przetrenować. Face pulle jakoś mi nie wchodzą, to sobie odwrócę rozpiętki, które są na maszynie do zrobienia i zamiast przyciągać, będę robić ruch przeciwstawny. I wtedy zaangażuję tylni akton barku. I jak najbardziej wtedy takie ćwiczenie izolowane można wsadzić. Ale nie będę robić specjalnie shoulder pressa, kiedy mogę sobie zrobić OHP. Chciałem w tym filmiku przedstawić, że ćwiczenia na wolnych ciężarów są bardziej dla nas naturalne i dla naszego ciała są lepsze pod kątem ogólnej sprawności. Więcej czynników znacznie od ćwiczeń na maszynie trzeba wziąć pod uwagę i je wytrenować, te czynniki, tak jak stabilizację centralną chociażby, żeby wykonać poprawnie to ćwiczenie. Dlatego polecam Wam jak najbardziej robić ćwiczenia wielostawowe, ćwiczenia na wolnych ciężarach, a ćwiczeniach na maszynach tylko jako akcesoryjne.